Powiat gmialski, województwo lubelskie, moja rodzima gmina de facto i tu już rolnicy zaczynają protest, zaczynają przejazd. Tak, na oko to już się zebrało około 50 traktorów. Przybyli tutaj rolnicy tylko z gminy Łomazy, ale też z ościennych gmin, bo to będzie to się odbywało tutaj, będzie ten przejazd na trasie Łomazy, Wisznice i Biała Podlaska. Także tu się wszystko zaczyna, będę dalej Wam wszystko stąd relacjonował. Traktorów jest dużo, policja tutaj zablokowała ruch na drodze Biała Podlaska Krasnystaw, czyli w tą stronę właśnie traktory ruszyły na Krasnystaw do Wisznic. Tam ma być na rondzie nawrotka i dalej przejazd z powrotem w stronę Białej Podlaskiej. Także no nie mamy jeszcze dziewiątej, jest za 15 dziewiąta, a już tutaj się dzieje. No jednak na wschodzie chyba to słońce wcześniej troszeczkę wstaje. Także i rolnicy mocno zdeterminowani i wcześniej ruszyli. Więc później pojadę gdzieś dalej, więc może uda się też z kimś porozmawiać. A na ten moment to tyle z relacji. Jeszcze chwilę zostawiam Wam jeszcze chwilę pozostawiam wideo. To na razie. O, traktory już wyjechały na 17, policja już tu odblokowuje ruch, ale już widać, że tworzy się korek. No a na razie nie jest jeszcze taki duży. O, tam jeszcze jadą, dołączają kolejni rolnicy. A co się dzieje w waszych regionach? Piszcie, komentujcie, jak wygląda sytuacja u was. Czy już coś ruszyło, czy nie. Jak duże zapowiadają się protesty. To na razie tyle. Cześć.